Cio, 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 cio. Masz, masz, masz. Masz. Masz, masz. Macie, macie, macie. Witam serdecznie. Dzisiaj zaczynamy filmikiem. Pokazuję wam, co jeszcze daję im jeść. Tak, to jest chleb. To jest suchy, wysuszony chleb. Bo w sumie chyba nie powiedziałem o tym, że uwielbiają to. To jest dla nich smakołyk. I dzisiaj kilka odpowiedzi na kilka pytań, które do mnie zadawaliście. Pierwsza rzecz, czy warto owce odrobaczać? Tak, oczywiście. 2 razy do roku ja odrobaczam owce takim środkiem, który nazywa się eprynomektyna. I to nazwy handlowe są bardzo różne. Możecie to sprawdzić. Niestety nie ma takiego specjalnego dla owiec czy dla kóz. Jest po prostu dla krów. Tam się podaje odpowiednią ilość tego na to, ile kilo waży owieczka. Taka owieczka waży około 30, około 40 kg, więc jakby spokojnie można to im dawać. Więc odrobaczamy na wiosnę i na jesieni i tak to wygląda. Druga rzecz, kwestia innych zwierząt. Czy mogą żyć razem z innymi zwierzętami? No mogą, tylko pytanie po co? Generalnie rzecz biorąc, one nie będą jakoś tam miały kontaktu, nie wiem, z danielami, z kozami, z innymi zwierzętami, więc najlepiej czują się w swoim towarzystwie i to wystarczy. Kolejna rzecz to jest, jak wygląda, one mają kolczyki, prawda? Tu widzimy, jak mają kolczyki. I to nie tylko, żeby ładnie wyglądały, tylko kolczyki są po to, że to jest kwestia rejestracji zwierząt. I tak naprawdę wszystkie owce powinny być rejestrowane. W Polsce nawet pojedynczej owcy nie można trzymać tak dla siebie i bez rejestracji. Rejestrację przeprowadza się w agencji, jest wpis do ewidencji producentów i wtedy można legalnie trzymać taką owcę. Oczywiście, powiedzmy sobie szczerze, większość ludzi w Polsce trzyma owce no, w sposób nielegalny, tak, ale no, nie ma jakichś tam kontroli szczególnych. Natomiast przy 10 owcach już można dostać, 10 matkach można dostać dotację. Dotacja ta nie jest duża, bo wynosi tam około 100 zł, to trochę powyżej 100 zł rocznie, ale to wystarcza na utrzymanie owiec w przeciągu roku. I kolejna rzecz, kwestia chowu wsobnego. No oczywiście Chów wsobny, czyli że mamy barana, który jest spokrewniony z owcami. No, całkowicie jest to bezsensowne. To ma sens wtedy, gdy się tworzy nowe rasy lub tak zwana wybujałość taka genetyczna czasami się pojawia, ale generalnie rzecz biorąc, ja tego bym nie polecał. Zwróćmy uwagę, że niektóre owieczki są bardzo zaokrąglone, są tak zadbane, a niektóre to chudzinki. Te chudzinka, zwróćmy uwagę, to są już owce stare z jednej strony, a z drugiej strony od 3 miesięcy są ciągane przez dwójkę jagniaków, więc tak naprawdę jednak jest to duże wyzwanie dla organizmu samicy, więc pamiętajmy o tym, żeby właśnie dostarczyć w miarę dobrego pożywienia. No, ta na przykład już nie ma młodych i one już całkowicie inaczej wyglądają. Są na pewno bardziej takie nabite, okrągłe. Tak wygląda więc moja odpowiedź na wasze pytania. Ten środek, który ja używam do odrobaczania, to wam na dole dam link. Tak to wygląda. Jeszcze ostatnie spojrzenie na owce. I dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Jeszcze może jeden filmik nagram. Zrobimy sobie przerwę do następnych wykopów.